Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku chciałbym Wam zaprezentować i otworzyć mega dużą paczuszkę z Toppsa angielskiego. Zobaczymy, co w środku fajnego przyszło tym razem do mnie. Popatrzcie, jaka ona jest gruba. Wow, ile tutaj jest rzeczy. Wszystko, wszystko. A więc, moi drodzy, mamy multipaki update'owe w liczbie dwie sztuki każdej. Czyli tam, gdzie jest Ronaldo, są dwie sztuki i tam, gdzie jest Van de Beek, dwie sztuki. Ja już to na odcinku prezentowałem, więc dzisiaj sobie otworzymy luźne saszetki. Do tego mamy multipaki z Rashfordem. Luźne saszetki i tutaj albumy na 4 karty na każdej stronie. I jest jeszcze koperta. Zaraz zobaczymy, jakie tutaj w środku są karty. Czyli mamy dwie XL-ki. Alexander Arnold i Jadon Sancho. A tutaj mamy brązowego Haalanda. Dwa razy, moi drodzy, nie miałem jeszcze tej limitki, więc jest kolejna do kolekcji. Super. Tutaj są kodziki. No i ile mamy tutaj saszetek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 saszetek i te właśnie saszetki sobie otworzymy teraz na odcinku. Zobaczymy, może tutaj też wpadnie jakaś limitka fajna. Star Player McGregor, Morgan, Club Hero, Deli, Draxler, logo Lipska, Gareth Bale i Kingsley Coman. Czyli tutaj nie było nic ciekawego. Aurier, czyli Tottenham. Messi, Klub 100. Star Player Sabitzer. Do tego Robertson, Stepanienko, Delaney i Vrsaljko.
Ponownie mamy Tottenham, tym razem Harry Winks. Star Player Visca, Mason Mount, McGregor, Jardel, Hazard i Militao. Tym razem Klub Hero Fernandinho z Manchesteru City. Man of the Match Thuram, Rising Star Lodi, Lindelöf, Defoe, Weigl i Semedo. Aguero z Manchesteru City. Man of the Match Bruno Fernandes. Cirque Rising Star, Loftus-Cheek, Solomon, Verratti i Benzema. Man of the Match Clichy, jeden z rzadszych. Dalej Rising Star Dagba, Van Dijk, Embolo, Olmo, Roberto i logo Atletico. Mamy Tottenham, Sissoko. Dalej Man of the Match Ajer, Rising Star Fati, Kante, Krywcow, Marco Reus i Saul Niguez. No jak na razie nie ma nic konkretnego w tych saszetkach. Logo Manchesteru City. Man of the Match Maddison. Rising Star Adams, Mendy, Michele, Sarabia i Zile. Manchester City Rodri, Club 100 Mbappe, Rudiger Star Player, Rashford Club Hero, Payet, Neymar i Alaba. No i została nam ostatnia saszetka.
Mamy jeszcze raz City, Gündogan. Do tego Star Player Rashford, logo Liverpoolu, Krmenčík, Haidara, Rafa Silva i Messi. Mało jest Messiego, więc fajnie, że wpadł. Tak więc, moi drodzy, no niestety w tych luźnych saszetkach nie wpadło nic takiego konkretnego, poza może dwoma Klub 100, no i tym bazowym Messim. Jeżeli chodzi o nowości do mojej kolekcji, to brązowy Haaland wpadł, bo nie miałem go jeszcze. Natomiast te duże już wcześniej posiadałem, ale Aleksandra Arnolda nie mam chyba na powtórce, więc fajnie, że przysłali. No i co? Będzie, moi drodzy, odcinek na tym drugim kanale, gdzie nie wrzucałem jeszcze multipacków update'owych. Tam też będą. A więc już teraz Was serdecznie zapraszam. No i co? To by było wszystko na dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.